Dzień dobry wszystkim na anarchii, albo dobry wieczór, jak ktoś ogląda to późno. Po ponad dwóch latach niegrania postanowiłem zacząć wszystko od nowa, a cała historia zaczyna się tutaj. Dobra, teraz pytanie, czy ja na tej anarchii coś jeszcze w ogóle mam? Jakieś przedmioty? Dobra, ty, mam jakieś rzeczy. Mam nawet seta. Ej, dobra, jakoś to wygląda. Nawet jestem trochę uzbrojony. Git, myślę, że na start będzie ok. Po wejściu na serwer nie sądziłem, że będę miał cokolwiek, ale jak się okazało, mój ekwipunek przetrwał ponad dwa lata bez mojej obecności. Patrząc na te przedmioty, nie są one wcale takie złe i na pewno mi się przydadzą. Jeszcze w sumie, co ja mogę zobaczyć, co ja mam w Enderchestie? Ja kopię lewe. Ja, ja kopię. Oj, dobra. O kurde, jakieś tu przedmioty, jakieś książki. tysiąc siedemset obsa. Dobra, zarąbiście. Jakieś książki, tam voucher chyba to była. To, to jest jakiś voucher, no. Dobra, tutaj jakieś te siłki, nie siłki. Okej, tutaj też mam jakieś itemy. To nie jest za dobrze, ale myślę, że jest okej. Ja bym przede wszystkim sobie bazę jakąś zrobił, bo ja na anarchii nigdy bazy w sumie nie miałem. Tak jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Ale zanim wyruszyłem w poszukiwaniu miejsca na swoją pierwszą bazę, z Kit G V I P-a zabrałem rzeczy, a w tym dwa klucze do skrzynek, które następnie otworzyłem. O, i od razu sobie dwie skrzynki otworzymy. Rzadka. Refy, no okej. Dobra, proszę. Teraz się zastanawiam właśnie, czy zrobić bazę w powietrzu, czy może lepiej pod ziemią. Kurde, zrobiłbym pod ziemią najchętniej i w powietrzu jakąś. Długo szukać nie musiałem. Znalazłem miejsce, które mi odpowiadało i tam się zasiedliłem, budując przy tym swoją pierwszą bazę. Ej, dobra, chyba będę chciał tutaj bazę, no. Bardziej gdzieś się wkopać. No, no, no. I tutaj zrobić jakąś taką zarąbistą bazę. I ją fajnie udekorować. Tutaj będzie w tych poroślach. Tak trochę wyżej. Tylko później będę musiał to zniszczyć tamto. O, tutaj. Serio. Zacząłem kopać tak, jak mniej więcej ma wyglądać moja baza. Muszę iść pozbierać drewno. W ogóle drewna nie mam. Ty, bez kitu, ja sobie pójdę tutaj, zejdę. Bo tutaj jest przecież ten. Kopalnia. Zebrałem resztę rzeczy potrzebnych do budowy i zacząłem intensywne budowanie. Baza w miarę jako tako skończona. O, jeszcze tutaj jakiś obrazek sobie wleciał. No, tu oczywiście zaznaczone, że to moja baza, ale w tamtą stronę myślę, że zrobię jeszcze jedno pomieszczenie na jakąś farmę, czy, czy na coś innego. Budowa budową, ale niezdecydowany Kapi postanowił pozostawić coś po sobie i w losowym miejscu na mapie anarchii zaczął budować. Ale co budować? Zaraz się o tym dowiecie.
Ogólnie zmiana planów, ta wieża będzie tutaj zbudowana między ty-, dwoma tymi la-, lawakastami, bo miała być tam na górze, ale przecież jest limit kratkowy do budowania, dlatego będzie ona tutaj zbudowana i już zaczniemy robić małą podstawę, na której będzie stała. Początkowo anarchiczna wieża Kapiego, bo taką nazwę będzie nosić ta budowla, miała być zbudowana wyżej, ale no niestety limit budowania mi na to nie pozwolił. Zacząłem budować podstawę mojej wieży oraz szkielet, jak ona ma mniej więcej wyglądać. Dobra, na razie to tak wygląda. Zostało jeszcze tylko szkłem wyłożyć, ale mam bardzo mało tego szkła i wątpię, że to starczy, a tego szkła akurat jest tam bardzo dużo potrzebne. Dobra, na razie wyłożę tyle, ile się da. Zależało mi strasznie na czasie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ktoś się pojawi, a ja na ten moment nie byłem jakoś dobrze uzbrojony. Ale plus jest taki, że jesteśmy już bliżej niż dalej. Najlepsze jest to, że to jest anarchia i ciekawe, jak długo ta wieża przetrwa w takim stanie nowym. Daję jej maks trzy dni. Ja jeszcze oczywiście wam kordy podam jej. Będzie tutaj znajdowała się niespodzianka mała. No malutka niespodzianka w sumie. Otóż tą niespodzianką będzie... Tak, niespodzianka będzie, ale musicie uważnie oglądać do samego końca, bo kordy tej wieży nie pojawią się teraz. Byłoby to za łatwe. Podam je w losowym momencie filmu, a tymczasem pora zakończyć projekt anarchicznej wieży Kapiego. Skończona. Ogólnie wygląda to tak. Tędy tridentem strzelasz i wlatujesz sobie na górę i jesteś na górze tej wieży. Jeszcze tutaj chcę zrobić, ale to później raczej, jakiś napisik trzy trzy albo kapi. Uważam wieżę za skończoną. A teraz pora na ujawnienie niespodzianki, która jest dla was. Mało tego, tutaj widzicie, co mam w ręce. To jest voucher na V I P a. Był plan na początku taki, żeby po prostu położyć tu skrzynkę, kto pierwszy, ten lepszy, ale bardziej chcę, żeby to właśnie widzowie, wy dowiedzieli się z odcinka, gdzie jest ta skrzynka, a nie ktoś, kto przypadkiem ją znajdzie. Tutaj zrobimy sobie wyjście ogólnie. Skrzynka będzie znajdować się tutaj. Raczej nikt tego nie, nie ogarnie, że tutaj losowy gracz. Tutaj macie voucher na V I P a zamurowany. Jak ktoś to znajdzie, to niech mi podeśle screena na Discordzie, a ja może coś jeszcze rozdam. Stwierdziłem, że przydałoby się trochę adrenaliny i postanowiłem, że pójdę na losowe kordy szukać łatwych zdobyczy, dzięki którym zdobędę więcej przedmiotów i zarobię trochę kaski. Nie no, pora pójść w losowe kordy i próbować kogoś znaleźć. Ciekawe, czy to będzie trudne zadanie, czy dosyć łatwe, żeby kogoś znaleźć. W sumie jesteśmy na anarchii. Długo szukać nie musiałem. Stało się coś, czego się nie spodziewałem. Było to tak nagłe. Może ja nikogo nie znalazłem, ale za to ktoś postanowił, że znajdzie mnie.
<gasps> Ej, tam jest jakaś baza. I ona nie jest... Ej, skoczę? Dobra, nie doskoczę. Ej, tutaj ktoś może być. To jest dosyć świeże. Dosyć świeże to jest. Są drzewa. Ej, to jest baza jakichś ziomków? Kurde. Ale czy to jest opuszczone, czy nie opuszczone? Nie wiem, kurde. Ale wygląda, jakby to świeże było. Kurde, jakby ktoś tu był. Łatwe, szybkie kile by były. O! O kurde! Co jest? Nie. Zginę. Nie. Ja pierdzielę. Ej. Nie, nie spodziewałem się tego. O kurde. To sobie poczekałem. No to nieźle. Zginąłem, ale nie mogłem tego tak zostawić. Następnego dnia stwierdziłem, że to ja będę się tepał do ludzi i próbował ich zabić. Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak ja się boję to robiąc. Nigdy tego nie robiłem, ale jakieś przedmioty mam. Mam Horusa, który będzie głównym moim przedmiotem, dzięki któremu ucieknę z pułapki. I chcę się tepnąć do jakiegoś najmniej podejrzanego gracza, który mam nadzieję, że nie będzie jakiś wybitny. Zacząłem tepać się do graczy z nadzieją, że nie będzie to ktoś dobry. No i w końcu ktoś przyjął moją prośbę. Ja pierdzielę. Ej, dobra. Ej, dobra, jest! Szczerze, myślałem, że to będzie pułapka, z którą będę miał problemy, ale jak się okazało, szybko udało mi się uciec. Holy shit! Nie potrafię się bić na wodzie. Kurde, mam więcej itemów chyba. Ja pierdzielę. Myślałem, że to będzie szybka walka, która zaowocuje moim zwycięstwem. Przeciwnik okazał się mocniejszy niż myślałem, przez co musiałem jak najszybciej uciekać.
Nie no. Nie, to było... O, o Jezu. Nie, to była tragedia. To była tragedia. Bez myślenia od razu podjąłem drugą próbę, myśląc, że to będzie dobra próba. Ej, lecę. Jest. O kurde. Dobra, on mnie do pułapki jakieś chyba chce. Ja pierdzielę, nie mam kilofa. Ten gracz był bardzo podejrzany i nie wydawał się jakimś większym zagrożeniem, ale jak się okazało, myliłem się i goniąc go, musiałem go lekko zdenerwować. Nie. Zginę. Zginę. Wiedziałem, że mój koniec jest coraz bliżej i będę musiał pogodzić się z porażką. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Najprawdopodobniej to jest moja śmierć. Muszę się gdzieś wkopać. Zginąłem. Ja pierdzielę, jaki jestem słaby! Wiecie co? Moje ego zostało leciutko poharatane, a mój budżet pieniężny został zminimalizowany. Co przełożyło się teraz, że posiadam itemy, dzięki którym będę bardziej zdolny do walki. Ale zanim się wywalę kolejny raz, musimy trochę poczekać. Muszę trochę ochłonąć po tym, co się wydarzyło przed chwilą i dać sobie trochę czasu, będąc żywym, abym mógł nacieszyć się moimi itemami. Tymczasem dołączył do mnie mój przyjaciel.
Kurde.
Fa- fajna?
Ty.
Ty!
No ja tu pierwszy raz jestem, nie? Ja mam itemy w ogóle jakieś, no.
Skąd ty masz itemy? Skąd?
Miałem ci mówić. Nie wiem, no ja mam chłopie...
Ja.
Patrz, patrz to, patrz to.
No ja też to mam. Ale ty, skąd ty masz itemy?
Ja mam chłopie sześć koksów, dwadzieścia osiem gapów.
Co?
A patrz to, zobacz se, jak to się nazywa w ogóle. Nie wiem skąd to mam.
Boss Kapi. Ty, to mój miecz.
A to jest ten anarchiczny jakby?
No, to jest ten, no, jeden z lepszych.
A, no i...
trzydzieści dwa procent dodatkowych?
No dobra, oddaj, oddaj.
Skąd ty masz te itemy?
<laughs>
To ja ci musiałem to kiedyś dać, a ja teraz ci specjalnie itemy zacząłem kupować, nie?
I patrz to, patrz to, patrz to. Tylko buty, nie? Słabe trochę mam, ale nie jest źle.
Nie no, ogólnie git, masz, dam ci lepsze buty. Ty, ogólnie, patrz, tutaj jest yy, stół obrad, nie?
Czekaj. Bazę patrz.
Jak będziemy chcieli o czymś pogadać.
Dobra, dobra.
Yy, tutaj idziesz, tu jest magazyn główny, tutaj jest enchant, tutaj farma trzciny, którą zrobiłem w sumie z nudów, nie wiem czemu. Ogólnie dzisiaj wywaliłem się dwa razy, nie? Tepałem się do ludzi. <laughs> Raz uciekłem.
Nieźle.
Nie, raz to zginąłem przez to, że szukałem ludzi na mapie, co nie?
No, no, mów, mów.
I, i, i ciul ty, jakiś chłop mnie zamknął w jakiejś kuli i zginąłem. Po krótkiej rozmowie okazało się, że on również posiadał już dosyć dobre itemy. Bez zastanowienia poszliśmy na łowy. A Trident masz ten taki o?
A ty też masz...
Co, możesz uciekać im?
Mam anarchiczny trójząb. Ten trójząb posiada szybsze przeładowanie niż klasyczny. Czekaj.
Dobra, możesz uciekać. Dobra, dawaj za mną.
No to git. Czekaj, gdzie ty jesteś? A od tego można się wywalić? Jak wskoczy na ten?
A ile masz serc w ogóle?
Całe dziesięć plus sześć. Ty?
trzydzieści.
O, no to nieźle, tu pewnie każdy ma trzydzieści.
Musimy się dostać gdzieś na górę. Ej, dawaj tutaj chodź. Chodziliśmy przez jakieś trzydzieści minut po mapie, nie spotykając nikogo, więc stwierdziliśmy, że sami kogoś zaczniemy teleportować do nas. Ale jak się okazało, nie był to dobry pomysł. Pamiętaj, w razie czego zawijaj, <laughs> gdzie się da. Tepłem.
Może do ciebie się cały czas ta sama osoba. Ej, jest!
Jest, jest! Bi!
O kurde, dwóch.
O kurde!
Wal, ale walimy, walimy, diamentowy jest. Piję siłkę, czekaj.
Ucieka!
Dawaj, dawaj, dawaj diaksa, dawaj diaksa. Knokaj.
Bi, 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 bi.
Nie trafiłem.
Ej, tu jest typ ogólnie.
No. Ja tego diaksa gonię, nie? Chcesz tamtego bi.
Goń.
Ten, ten ucieka, ten ucieka.
Bije. Pomóż.
Ja tu mam swojego, nie pomogę ci teraz.
Stary, musisz.
Ej, dobra, on mnie zrzucił, zrzucił mnie. Ale płynę tam. Nie pytaj.
Pomóż, pomóż, pomóż.
Płynę, płynę, płynę. Do mnie płynie.
O chłopie.
Dobra, ja go mam. Ja diaksa mam na sobie.
Ty! Dobra, uciekaj. Ja mam przerąbane.
Co?
Chłopie, pięćdziesięciu mi bije.
Mam orać?
Zginąłem. Chłopie, to było nie...
Zginąłeś?
Ja pierdziel, no nie, no było to niemożliwe.
Dobra, ty się módl, żebym ja uciekł teraz, nie?
Zostałem bez niczego, bez dobrych itemów, bez pieniędzy, totalnie zostałem spłukany. Ponad dwuletnia przerwa od grania na anarchii spowodowała, że muszę się uczyć wszystkiego na nowo, P V P, movementu i grania na tym serwerze. Ponieważ gracze byli już na tyle doświadczeni, że no po prostu nie mogłem nic zrobić. Czterech typa, każdy netherite i... No, a ja zostałem bankrutem, bo istniałem teraz. Ja pierdzielę.
No to se pograli.
No, pograli se. A żeby tego było mało, podczas gdy ja ogarniałem sobie rzeczy w bazie, ktoś ją niestety znalazł, gdy ja w niej się znajdowałem. Ej, słyszę coś.
Coś słyszę. Nie, no serio. Dopiero... Dopiero, kurde. Nie, no jeszcze w bazie mnie ktoś znalazł. Ja pierdzielę. Co za gówno. Anarchiczny miecz jeszcze, a ja mam zwykły z G V I P-a. Ja pierdzielę. Ja nawet fajerki nie mam. Nie, dwa serca, dwa serca, dwa serca, nie, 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 nie. Oj, było blisko, było blisko, było blisko, było blisko, było blisko. Ale on też totemu nie ma. Nie, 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 ostatni ref, ostatni ref. Dobra, spadł. Nie, no padam. Na sto procent, ostatni koks. Ej, ucieka, ucieka, ucieka. Że... Nie, dobra, dwadzieścia sekund, żeby mi nie lognął, żeby mi nie lognął. Dobra! Ja pierdzielę. Nagrywam to dosyć późno, jak y, możecie zauważyć, bo też nie ma kamerki. Późno, dlatego że zacząłem sobie zarabiać pieniądze. Jak widzicie, mam teraz prawie czterdzieści tysięcy dolarów, a miałem siedem. Zacząłem sobie handlować, tak śledziłem rynek, sprzedawałem przedmioty drożej. O, siema Sonic. Zacząłem sprzedawać yy, itemy drożej niż były wystawione i tak jakoś pieniądze zaczęły lecieć. Zacząłem tak, handlować brodawkami, trzciną i dripstone'ami, chyba tak, jakoś tak się to nazywa. I tam paroma rzeczami innymi. I tak właśnie doszedłem do kwoty prawie czterdziestu tysięcy, no i nie mam zamiaru na razie zaprzestawać na tej kwocie i cały czas sobie handluję. Dopiero poznaję ten rynek cen i tego wszystkiego. Liczmy na to, że będziemy bardzo bogaci. Miejmy taką nadzieję po prostu. Dobrze wiecie, że w mojej bazie spędzałem bardzo dużo czasu i się do niej troszeczkę przywiązałem. I nie chciałem, aby ktoś ją odkrył. Wytrzymała ona łącznie cztery dni, aż do dnia dzisiejszego. Nie no, co jest? Moja baza. Nie. Ja pierdzielę. Chwilę tylko mnie nie było. Dosłownie pięć minut mnie nie było. Pięć pieprzonych minut. Tylko ciekawe, kto to zrobił. Było mi bardzo smutno z tego powodu i szczerze wydaje mi się, że to nie był jakiś randomowy gracz, który mi to zniszczył, a bardzo bliska mi osoba. Domyślam się, czemu mi to zrobił, ale będę musiał to zweryfikować. Jeżeli się okaże prawdą, to zemsta nadejdzie. A oto kordy wieży. Subskrybuj.